Piękne słońce, wysokie temperatury, coraz krótsze noce, a to może oznaczać tylko jedno. Lato przed nami. W bardzo ciepłych miesiącach, poza kluczową dla nas wszystkich lokalizacją, myślę, że drugim najważniejszym aspektem jest odpowiednia przynęta i zanęta pozwalająca nam ściągnąć ryby w łowisko. W związku z tym, że ich metabolizm i aktywność bardzo mocno wzrasta, musimy postawić na taki rodzaj przynęty i zanęty, aby przyciągnąć i pozostawić rybę bardzo długo w łowisku. Na rynku dostępny jest pełen przekrój przynęt i zanęt wędkarskich, które możecie spotkać w różnych wielkościach, w różnych rozmiarach, w różnych smakach, w różnych kolorach. Po prostu czego dusza zapragnie. Jednak myślę, że gdziekolwiek pojedziesz, najlepszą przynętą zawsze okażą się ziarna. Dostępne są one w różnych rozmiarach, od małych konopi, małego rzepiku po różne rodzaje dużych orzechów. I wydaje mi się, że w zależności od sytuacji w danym momencie potrafią Ci one zapewnić branie na każdej wodzie. Miło mi poinformować, że od tego roku w naszej ofercie również pojawi się gama ziaren dostępnych dla wszystkich. Max Henry oraz cała ekipa Nash Bait bardzo mocno pracowała nad tym, aby zapewnić Wam najświeższe i najlepsze ziarna na rynku. Wszystkie nasze ziarna dostępne są w słojach o dwóch wielkościach, które możesz spokojnie wykorzystywać w zależności od swoich potrzeb. Większość z nich powinna być już dostępna w najlepszych sklepach w Polsce. Zacznijmy od konopi, która dostępna jest w dwóch wersjach: podstawowej naturalnej oraz w wersji scopex squid. Wersja naturalna charakteryzuje się tym, że ponad dziewięćdziesiąt procent konopi w słoju jest otwarta. Ziarna są również dużo większe niż ziarna standardowe. Jest bardzo oleista i również świetnie sprawdzi się w zimowe miesiące, a to dlatego, że olej zawarty w niej jest w stu procentach pochodzenia naturalnego. Wersja scopex squid jest świetnym dodatkiem do całej serii scopex Squida. Zwróćcie proszę uwagę, że to nie jest tylko konopia zalana syropem. Max i cała ekipa dołożyli olbrzymich starań, by zdobyć przede wszystkim na początku atlantyckiego squida, potem go zmielić, potem dodać do tej konopi, mocno zaimpregnować i taki produkt postawić na półce. Następnie mamy dwa miksy ziaren w ofercie. Miks dużych oraz miks małych ziaren. Różne ziarna, różne wielkości, rośliny strączkowe, kukurydza siekana, a także kukurydza miażdżona. Po prostu świetny sposób, aby przytrzymać rybę na dłużej w nęconym miejscu. Co wyróżnia nas spośród producentów, wszystkie nasze ziarna gotowane są w zamkniętych słojach, a to oznacza, że wszystkie wartościowe składniki, które uwalniają się z ziaren podczas gotowania, pozostają w słoju. Dodatkowo są one również gotowane z dodatkiem soli himalajskiej, by podbić smak i atrakcyjność miksu. Kolejnym świetnym produktem w serii są orzechy oraz mielone orzechy tygrysie. Ściągnięte prosto z Hiszpanii, gotowane w fabryce Nash Bait, ponownie w słojach z dodatkiem dobrze znanego słodzika, jakim jest Talin. Orzechy mogą być też wykorzystywane jako przynęta haczykowa. Są odpowiednio duże, by można spokojnie wywiercić w nich dziurkę, wsadzić korek i świetnie je zbalansować. Mielone orzechy tygrysie, uff, szczerze mówiąc, mój czarny koń całego tego zestawienia, całej tej serii. Osobiście uważam, że dzięki niemu ryby mogą buszować godzinami w naszym zanęconym miejscu.
Dalej mamy sól himalajską, która jest stosowana przez wielu karpiarzy już od lat. Sól dostarcza rybom potrzebnych minerałów, a także pierwiastków, których czasami po prostu w wodzie brakuje. Jednocześnie sól dodana do wcześniej wspomnianych miksów ziaren pozwoli Ci na stworzenie woreczków P V A z zanętą bez obawy o to, że te woreczki się rozpuszczą. Mniejsze opakowanie soli może służyć na przykład do obtaczania kulek zanętowych. Na samym końcu mamy cream corn, czyli miazgę kukurydzianą. Ponownie, to nie jest tak, że posiekaliśmy i zmiażdżyliśmy kukurydzę, wrzuciliśmy ją do słoja. Max wraz z resztą ekipy w Nash Bait spędził godziny szukając odpowiednich proporcji, by połączyć ze sobą miazgę kukurydzianą, wyciąg z kukurydzy, sól himalajską i bardzo dobrze znany wszystkim atraktor scopex numer jeden. By w odpowiednich proporcjach sprawić, by kukurydza była jeszcze bardziej atrakcyjna dla ryb. Jest ona również świetnym sposobem na łowienie zimą, gdyż podajemy rybom coś łatwo i szybko strawnego. Cała seria ziaren dostępna jest w słojach pięciuset mililitrowych i dwu i pół litrowych. Myślę, że w zależności od potrzeb każdy znajdzie w tej serii coś dla siebie. Już niedługo pojawi się więcej informacji na temat ziaren, dlatego żeby nic Was nie ominęło, śledźcie nas na naszych profilach w mediach społecznościowych. Jednocześnie życzę wszystkim powodzenia w dalszej części sezonu i do zobaczenia nad wodą.